Witam Państwa, nazywam się Olgierd Mikosza, jestem informatykiem, inżynierem elektronikiem. Jestem twórcą polskiej wersji systemu P R T, czyli to jest indywidualny transport nadziemny, miejski. Jest to rewolucja w systemach transportu. Czymś takim będziemy jeździć już za kilka lat, nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie. Tak się składa, że nie wymyśliłem, znaczy ja sam to wszystko wymyśliłem, nie wiedząc, że to już było znane w sensie koncepcji, ale wariant ten, który ja wymyśliłem, okazuje się być jednym z najlepszych, jeśli nie najlepszy na świecie. I miło jest mi, że właśnie na mnie tak wypadło. Co to jest? Jeśli Państwo sobie wyobrażą latarnie przy ulicach, to jeśli wymienimy je na troszkę grubsze słupy, które też będą pełniły funkcję latarni, następnie powiesimy na nich prowadnice, lekkie konstrukcje ażurowe, po których potem będą jeździły niewielkie wózki, takie troszkę jak gondole narciarskie, no ale samobieżne, z silnikiem własnym i one będą nas woziły tak jak samochody, po takiej sieci prowadnic, które będą biegły wzdłuż głównych ulic miejskich. Oczywiście prowadnice są bezkolizyjne, oczywiście przystanki są bocznicowe, to znaczy, że tak jak stacja benzynowa przy autostradzie, jak chcemy zjechać na nią, to nie blokujemy nikomu ruchu na autostradzie, a potem włączamy się do ruchu bezkolizyjnie. Więc mamy infrastrukturę stałą, słupy, prowadnice, przystanki, po której to sieci poruszają się duże ilości małych pojazdów. Pojazdy są lekkie, bo w przeciwieństwie do samochodu nie, nie mogą się zderzyć. Absolutnie bezpieczne. Zapewniam Państwa, że bezpieczniejsze niż samoloty, które są bardzo bezpieczne. No skoro ktoś lata samolotem dziesięć kilometrów nad ziemią i się nie bardzo boi, no to zapewniam Państwa, że tu będzie jeszcze lepiej niż windami czy samolotami. Czyli mamy infrastrukturę do poruszania się w mieście w sposób automatyczny. Na przystanku zawsze czekają pojazdy. Wsiadamy, naciskamy, gdzie jedziemy i zajmujemy się przyjemnościami, czytaniem gazety, książki.
Jak szybko to jedzie?
pięćdziesiąt na godzinę. Taka jest średnia i maksymalna mniej więcej szybkość, a więc właśnie z taką niewielką szybkością, ale przejedziemy dużo szybciej przez najbardziej zatłoczone centra miast. W tym jest właśnie zasadnicza zaleta i ta rewolucyjność, że duża ilość małych pojazdów czekających zawsze na nas na przystankach, na dużej ilości małych przystanków, bo nie trzeba mieć przystanku metra, gdzie tysiąc osób wsiada, wysiada co pięć minut, tylko te tysiąc osób tak naprawdę idzie do pięćdziesięciu różnych miejsc w promieniu kilometra od tego przystanku. A nasze przystanki, tych właśnie pięćdziesiąt przystaneczków małych, będzie rozrzucone wokół takiego przystanku metra. I w sensie przepustowości, skoro już o metrze mowa, nasz system porównywalny, znaczy porównywalny, za tę samą, za ten sam koszt co kilometr metra, my możemy wybudować albo dwadzieścia do trzydziestu kilometrów naszej sieci, no albo i w związku z tym przewieźć kilkanaście razy więcej ludzi niż nawet metro. Nieporównywalnie lepsze rozwiązanie i można je szybko budować. Nie trzeba lat, nie trzeba bardzo wielu rzeczy i problemów, które budowa czy to linii tramwajowej, czy metra stwarza. Park Chorzowski unikalny co najmniej w skali Europy, jeśli nie szerzej, po naturalnej, że tak powiem, zakończeniu działalności Elki, czyli tego wyciągu poziomego, który tutaj był atrakcją turystyczną i spełniał funkcję wewnętrznego systemu komunikacji. To jest idealne miejsce na realizację Mistera, a przychylność władz z zarządu parku, no tym bardziej rodzi nadzieję, że w niedługim czasie będzie to dodatkowa atrakcja parku i rozwiąże tutaj szereg problemów w parku, jak i będzie zaczątkiem, miejmy nadzieję, śląskiego systemu transportu miejskiego. No, premiera najprawdopodobniej nastąpi w Opolu. Jest to pierwsze miasto na świecie, nie tylko w Polsce, które wyraziło zgodę i wspiera realizację i budowę. Dołączyło się do Opola, teraz dołączył się Rzeszów, więc te dwa miasta składają się w tej chwili, przygotowują finanse i uchwały odpowiednie, żeby móc zrealizować tor certyfikacyjny, taki testowy, jednokilometrowy w Opolu. Jeśli to się stanie w styczniu, tak jak mamy nadzieję, to być może pod koniec dwa tysiące dziewiątego będziemy mieli już działający tor z homologacją w Opolu i wtedy możemy zacząć budować w dwa tysiące dziesiątym roku na przykład w Chorzowie tych kilka kilometrów nowej Elki, czyli Mistera. M K będzie, tam było L, to teraz będzie M.